W pewnej wiosce była panna. Ojcowie ją odumarli z takich czy innych powodów, na jakieś choroby zakaźne czy coś. I po śmierci tych ojców zaczął do niej chodzić chłopak. I chodził do niej siedem lat. Ale nie ona wiedziała, skąd on, ni jak się nazywa. Kiedy go zacznie pytać o jego nazwisko albo o miejsce urodzenia, on o czym innym całkiem roztłumaczać jej zacznie i aż ona zapomni. No i jednego razu sąsiadki tam do niej przyszli do domu i mówią jej, że ona musi poznać chociaż miejsce, z którego ten chłopak jest. Kazali jej uprząść nić, skręcić tę nić mocno we dwoje i tak ją na powrót rozplątywać, aż dojdzie do miejsca, z którego ten kawaler przyszedł. No i tak ona zrobiła. No i jednego razu chodzili, siedzieli tak sobie oboje, a ten chłopak odchodził od niej zawsze w pobliżu godziny dwunastej w nocy. No i jak sobie jednego wieczoru tak siedzieli, to ona jemu tę nić grawko do paska przypiena. No i on już dobranoc, bo już ta godzina dwunasta nadchodzi i poszedł. A ona za nim idzie. Idzie z tą nicią za nią, idzie, idzie. Rozwija się ten, się ten nić rozwija. I ona przeszła wieś, przeszła pole, las, rzekę, aż doszła za ten nicień na cmentarz. Patrzy się, a ten jej kawaler na mogile siedzi i kości z nieboszczyka obgryza, aż mu się iskry z zębów sypią. Przelękła się ta panna okrutnie, kłębek rzuciła i ucieka. A jego ta nić szarpnęła. Jak ona rzuciła ten kłębek i jak się obejrzał, jak zobaczył, że to ona, to mówi do niej: poczekaj, poczekaj, ja zaraz ciebie złapię i z ciebie kości będę obgryzał, jak z tego tutaj gryzę.
No i ta panna uciekła strasznie, ale ona ze sobą książeczkę do nabożeństwa miała. Ona się co prawda z tej książeczki nie modliła, ale ją ze sobą zawsze nosiła. No i jak zobaczyła, że on ją goni, to wzięła z tej książeczki jedną kartkę, wyrwała i za siebie rzuciła. Patrzy, a z tej kartki las się zrobił wielki i takie krzoki gęste. A on mówi do niej: poczekaj, ja ten las oblecę i ciebie złapię. I obleciał ten las. I znowu ją dogania. No to ona drugie kartkę z tej książeczki wyrwała, za siebie rzuciła i z tej drugiej kartki woda się zrobiła wielka. A on do niej mówi: poczekaj, poczekaj, ja i tę wodę oblecę i ciebie złapię i z ciebie kości poobgryzam. I obleciał tę wodę. I znowu ją dogania. No to ona trzecią kartkę z tej książeczki e, wyrwała, za siebie rzuciła, a z tej trzeciej kartki łogień się zrobił wielki. A on mówi: poczekaj, ja i ten łogień oblecę i ciebie złapię. No i obleciał. I już ją zaczął doganiać, ale ona już do domu dopadła, do mieszkania wleciała, drzwi za sobą zatrzasnęła i jeszcze jedną kartkę na zamek, na te drzwi rzuciła. Patrzy, a w domu trumna stoi. No to ona i na tę trumnę jeszcze jedną kartkę wyrwała i rzuciła, a ten z trumny się odzywa. Braciu kochany, otwórz mnie! Tak zza tych drzwi tamten woła. A ten drugi z trumny odzywa się. Braciu kochany, ja tu strasznym kamieniem przywalony jestem i otworzyć ciebie nie mogę. No i ta dziewczyna uklękła i strasznie mocno modlić się zaczęła. I tak się modliła, modliła, aż z tej modlitwy usnęła. Rano budzi się, patrzy, trumny nie ma, nic nie ma, tylko te kartki z książeczki do nabożeństwa porozrzucane wszędzie po domu. No i tak się narzeczeństwo skończyło, bo już ten kawaler więcej do niej nie przyszedł.